To było prawdziwe show zorganizowane przez Inna Show Studio Tańca. Po paru latach przerwy taneczne szaleństwo powraca. I to w jakim stylu.
Od wielu lat prowadzę w Miejskim Domu Kultury zajęcia rytmiki i tańca oraz zespół taneczny Inna Show Cheerleader Zgorzelec i zawsze robiliśmy pokazy tańca i mody. Tylko tu, tylko w Miejskim Domu Kultury są takie pokazy. Przez pandemię i przez tą przerwę mieliśmy też remont naszego budynku. Nie byliśmy w stanie tego robić parę lat, a teraz wracamy do rzeczywistości. Trzeba dalej coś robić i dzisiaj pokazuję wszystkie moje grupy, a ja mam aż pięć grup. Tu dzisiaj przed Państwem. Przygotowania tak naprawdę od początku roku szkolnego trwają i teraz już jak pod koniec roku wszystkie grupy już troszeczkę się przygotują, prawda? Każda grupa ma układ przygotowany taneczny i właśnie modelowy. Modeling z elementami tańca to teraz jest bardzo fajne, dzieci i młodzież to bardzo lubi. I tak jak powiedziałam, tylko u nas w Miejskim Domu Kultury w Zgorzelcu są takie pokazy. My mamy też w dwóch grupach trzech chłopaków, także możemy się pochwalić, bo z chłopakami tak jest, że nie zawsze chcą tańczyć, prawda? Dzisiaj też tańczą chłopaki i jako modele chodzą, co też jest bardzo fajne.
Spotkanie z młodymi artystami to nie tylko taniec.
Jest to pokaz tańca, jest to pokaz także mody, moda suknie ślubne. To jest moda i dziecięca, i suknie ślubne, co zawsze jest atrakcyjne. Suknie ślubne oczywiście pokazują moje dziewczęta najstarsze z grupy tanecznej Inna Show.
Kilkadziesiąt dziewczyn pokazało swoje najlepsze układy, wśród nich Alina.
Tańce e, różnego stylu, mm, coś, co dopasuje do każdego właściwie, więc myślę, że każdemu się spodoba. Trzeba wszystko perfekcyjnie wyćwiczyć, wszystko wyszlifować. Oczywiście e, każdy robi pewne błędy i później poprawiamy je razem. To jest specjalnie przygotowany program, e, który był wymyślony specjalnie dla pokazu mody i tańca, ponieważ na meczach tańczymy całkowicie co innego. To są układy krótsze i też ro- ro- inne elementy tam są.
Niesamowite światła, atmosfera i ogromna publiczność. Hol w M D K u był wypełniony po brzegi.
Stres troszeczkę, ale my jesteśmy już przyzwyczajone tańczyć e, na, że tak powiem, dla publiczności, dla dużej publiczności, więc to dla nas już nie jest taki problem, jak mógłby być dla każdego, kto jeszcze nie tańczył przed publicznością. To jest moja pasja, więc e, daje mi to satysfakcję oczywiście e, i kontynuuję swoją miłość do tańca dzięki tym zajęciom właśnie i mogę być bardziej otwarta w tańcu niż jestem na przykład w życiu codziennym.
Taneczne show to dużo muzyki, a w przerwie występ.
Mamy dzisiaj gwiazdy wieczoru. Paweł Stawiarski, wokalista z Bogatyni, wystąpi u nas. Jest nam bardzo miło, współpracujemy już od lat, także zgodził się dla nas wystąpić.
To nie lada wyzwanie, niełatwe układy taneczne w takich okolicznościach, ale gromkie brawa oznaczały, że publiczność była zachwycona. Niewykluczone zatem, że pokazy tańca ponownie wrócą do kalendarza zgorzeleckich imprez.